Bingo! Blue! Chodźcie tu! No gdzie wy? Nigdzie was nie mogę znaleźć. A może zeszły na dół?
Ciekawe, gdzie on jest. Zaczarujmy go na wszelki wypadek. Daj mi te cymbałki.
Nie, teraz moja kolej. Ty już się naczarowałaś.
Bingo, no puść!
A!
Mam was! Mam je! <laughs> Tatulek przechytrzył swoje bąble! Stój! <laughs> Stój, stój, stój! <laughs> Nic nie szkodzi, zmykaj. O, jaki uroczy nowy krasnal ogrodowy! <laughs> A, przy fontannie będzie dobrze. Oj, chwila, moment. Ktoś tu się chyba bawił flamastrami. Jakiś niesforny urwis. Na takiego tylko wąż.
Ratuj!
Rusz się!
Dzięki, Bingo. Tata poszedł po wąż. Trzeba się schować.
Blue, bez przerwy i ciągle jest twoja kolej. Ona nigdy nie jest moja. I bardzo mnie to smuci. Mogę cię odczarować, ale obiecaj mi, że będziemy się zmieniać. Zamrugaj dwa razy na tak.
Ogrodowy krasnal brudny dość, muszę zatem dzisiaj podlać go. A. No hej, pora na małą kąpiel, gnomie. I wpadł! Ha?
Stój! Nabrałeś się! Byłam odczarowana! Ja tylko udawałam! Teraz bingo!